Bardzo Was serdecznie witamy, cieszymy się, że możemy się razem pomodlić. Dzisiaj zaczniemy od słów świętego Maksymiliana Kolbe. Źródłem pokoju jest zdać się na wolę Bożą, robić co jest w naszej mocy, resztę zostawić staraniu Bożej Opatrzności i zaufać jak dziecko matce swojej, jej najlepszej, swej najlepszej. Pamiętajmy dzisiaj w modlitwie o papieżu Franciszku i wszystkich chorych. Módlmy się również za ludzi zagubionych, pogrążonych w nałogach. Zapraszamy Was wszystkich do wspólnej modlitwy Anioł Pański. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Poczęła z Ducha Świętego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, <clears throat> módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo stało się ciałem.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się, łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy, którzy ze zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twojego poznali, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Pomódlmy się w intencji zmarłych, wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Dziękujemy Wam bardzo za wspólną modlitwę. Bardzo Was serdecznie pozdrawiamy. Pozdrowienia dla Piotry, Lidii, Marleny, Ewy, Tosi, Anny, Danuty i Marii. Mamy nadzieję, że również z Wami pomodlimy się jutro o 12:00. Dobrego dnia, dobrej pracy. Cześć!
Cześć!